Przesłanie Matki Bożej Fatimskiej, które rozbrzmiało po raz pierwszy ponad sto lat temu, jest dziś bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Polska, jako kraj głęboko zakorzeniony w wierze katolickiej, zawsze odgrywała szczególną rolę w tysiąc dziewięćset szerzeniu orędzia Maryi. Czy jednak w dzisiejszym świecie pełnym pośpiechu i zamętu Polacy nadal słuchają tego wezwania do modlitwy, pokuty i nawrócenia? Przepowiednie fatimskie przestrzegają przed duchowym zaślepieniem, które prowadzi do moralnego upadku społeczeństwa. Matka Boża wskazała na znaczenie modlitwy różańcowej jako środka do uniknięcia katastrof. W obliczu dzisiejszych wyzwań, takich jak kryzysy społeczne i duchowe, Polska stoi na rozdrożu, które wymaga głębokiej refleksji nad kierunkiem, w jakim zmierza naród. Zastanówmy się, czy potrafimy odpowiedzieć na to wezwanie, czy raczej zagubiliśmy się w codziennych troskach i materializmie. Przesłanie Fatimy przypomina nam, że przyszłość zależy od naszej odpowiedzi na wezwanie do modlitwy, skruchy i zawierzenia niepokalanemu sercu Maryi. Czy Polska ponownie stanie się duchowym bastionem, który odpowie na to wezwanie z pełnym oddaniem? Siostra Łucja, jedna z trojga dzieci, które ujrzały Matkę Bożą w Fatimie, poświęciła całe swoje życie szerzeniu orędzia Maryi. Jej ostatnie słowa są pełne troski o przyszłość świata, a także o rolę Polski w realizacji planu Bożego. Ostrzegała, że walka między dobrem a złem osiągnie punkt kulminacyjny, a jedyną drogą ratunku jest modlitwa i nawrócenie. Polska, która przeszła przez wieki prób i prześladowań, zawsze znajdowała siłę w wierze. Ostatnie słowa siostry Łucji przypominają, że historia naszego narodu jest ściśle związana z Bożym miłosierdziem i opieką Maryi. Przypominała, że kraj, który pozostaje wierny Bogu, nigdy nie zostanie opuszczony, ale wymaga to wierności w codziennej modlitwie i umacnianiu duchowych wartości. Czy słuchamy tego przesłania z należytą powagą? Współczesny świat oferuje wiele rozproszeń, które odciągają nas od życia duchowego. Słowa siostry Łucji są ostrzeżeniem, ale również światłem, które wskazuje drogę do odnowy duchowej Polski poprzez pokutę i oddanie się niepokalanemu sercu Maryi. Modlitwa zawsze była fundamentem duchowego życia Polski, od czasów króla Jana trzeciego Sobieskiego aż po świętego Jana Pawła drugiego. Przesłanie fatimskie podkreśla, że modlitwa, zwłaszcza różaniec, jest najpotężniejszym narzędziem przeciwko złu, zarówno w wymiarze osobistym, jak i społecznym. W czasach, gdy świat pogrąża się w chaosie moralnym i duchowym, Polska musi przypomnieć sobie o mocy modlitwy.
Matka Boża w Fatimie prosiła o codzienny różaniec jako środek do osiągnięcia pokoju. Jest to przypomnienie, że każdy Polak, niezależnie od swojego stanu życia, może przyczynić się do duchowej odnowy narodu poprzez modlitwę. Nie możemy lekceważyć wezwania do modlitwy w czasach prób. Fatima uczy nas, że modlitwa nie jest tylko osobistym aktem, ale wspólnym działaniem, które może zmienić bieg historii. Czy jesteśmy gotowi podjąć to wezwanie i uczynić modlitwę integralną częścią naszego życia narodowego? Konsekracja Polski Niepokalanemu Sercu Maryi jest jednym z najważniejszych aktów duchowych w naszej historii. Matka Boża w Fatimie prosiła o poświęcenie narodów jej sercu, obiecując duchową ochronę i łaski dla tych, którzy odpowiedzą na to wezwanie. Polska wielokrotnie była zawierzana Maryi, a zwłaszcza podczas trudnych okresów, jak rozbiory czy wojny. To zawierzenie przynosiło nadzieję i duchową siłę, która pozwalała przetrwać najcięższe chwile. Fatima przypomina nam, że konsekracja to nie tylko akt symboliczny, ale zobowiązanie do życia zgodnego z wolą Bożą i szerzenia przesłania Ewangelii. Czy jako naród jesteśmy gotowi odnowić to zawierzenie z nową gorliwością? Konsekracja Niepokalanemu Sercu Maryi to wezwanie do codziennego życia w świętości, modlitwie i ufności w Boże prowadzenie. Polska może ponownie stać się duchową przewodnią w Europie, jeśli otworzy swoje serce na to wezwanie. Historia Polski jest pełna wydarzeń, które można interpretować jako znaki z nieba, potwierdzające aktualność przesłania Fatimy. Od cudownego zwycięstwa pod Wiedniem, poprzez objawienia w Gietrzwałdzie, aż po pontyfikat świętego Jana Pawła drugiego, te wydarzenia wskazują, że Polska jest szczególnie bliska sercu Maryi. Matka Boża w Fatimie mówiła o znakach, które będą ostrzeżeniem przed nadchodzącymi trudnościami. Dziś widzimy te znaki w postaci kryzysów moralnych, podziałów społecznych i rosnącego ataku na wartości chrześcijańskie. Polska, jako naród maryjny, jest wezwaniem do czujności i gotowości do duchowej walki. Czy potrafimy rozpoznać te znaki i odpowiedzieć na nie wiarą i nawróceniem? Przesłanie Fatimy daje nam klucz do przetrwania tych trudnych czasów. Modlitwę, pokutę i zawierzenie Maryi, które mogą przemienić naszą ojczyznę i cały świat. Przesłanie Matki Bożej Fatimskiej zawierało ostrzeżenie przed wybuchem drugiej wojny światowej, jeśli ludzkość nie nawróci się i nie podejmie pokuty.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku na niebie pojawiło się niezwykłe światło, które siostra Łucja zidentyfikowała jako znak ostrzegawczy. Niestety świat nie posłuchał tego wezwania, a wojna stała się tragiczną rzeczywistością. Polska jako pierwsza ofiara tej wojny doświadczyła ogromnych cierpień i zniszczeń, ale jednocześnie pozostała wierna swojej wierze. Podziemie modlitewne i niezłomność duchowa Polaków były wyrazem posłuszeństwa wobec wezwania Matki Bożej, mimo okrucieństw okupacji i prześladowań. Czy historia nie powinna być dla nas przestrogą? Fatima uczy nas, że zaniedbanie wezwania do pokuty może prowadzić do tragedii, ale jednocześnie daje nadzieję, że poprzez modlitwę i zawierzenie Maryi możemy uniknąć podobnych katastrof w przyszłości. Współczesna Polska stoi przed nowymi wyzwaniami duchowymi, które różnią się od tych z przeszłości, ale są równie niebezpieczne. Materializm, relatywizm moralny i oddalanie się od wartości chrześcijańskich sprawiają, że coraz trudniej jest żyć zgodnie z Ewangelią. W orędziu fatimskim znajdujemy jednak jasne wskazówki, jak zachować wiarę w tych trudnych czasach. Modlitwa, różaniec i sakramenty są naszą najlepszą obroną przed duchowym kryzysem. Polska od wieków była wierna swojemu chrześcijańskiemu dziedzictwu, ale teraz musi jeszcze bardziej umocnić swoją tożsamość duchową, by przeciwstawić się współczesnym zagrożeniom. Czy jesteśmy gotowi, aby walczyć o naszą wiarę? Przesłanie Fatimy wzywa nas do odwagi i konsekwencji w codziennym życiu, pokazując, że prawdziwa wolność zaczyna się od posłuszeństwa Bożemu prawu. Papież Jan Paweł drugi, jeden z najwybitniejszych synów Polski, miał szczególne nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej. Zamach na jego życie trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, który miał miejsce dokładnie w rocznicę pierwszego objawienia fatimskiego, był dla niego dowodem, że ręka Maryi uchroniła go przed śmiercią. Ojciec Święty wielokrotnie mówił o znaczeniu Fatimy dla współczesnego świata i zawierzył jej swoje pontyfikat. Jego słowa o tym, że jedna ręka strzelała, a inna prowadziła kulę, świadczą o głębokiej wierze w interwencję Matki Bożej. Dla Polski przykład Jana Pawła drugiego powinien być inspiracją do pogłębienia nabożeństwa fatimskiego. Jego życie pokazuje, że zawierzenie Maryi przynosi pokój i siłę nawet w obliczu największych zagrożeń. Przesłanie fatimskie nie ogranicza się do ostrzeżeń o karach, ale zawiera również głębokie wezwanie do nawrócenia i pokuty.
Maryja wzywała do wewnętrznej przemiany, która obejmuje nie tylko jednostki, ale całe społeczeństwa. Polska jako kraj głęboko katolicki zawsze była przykładem wiary, ale czy dziś jesteśmy gotowi na prawdziwe nawrócenie? Pokuta oznacza coś więcej niż chwilowe wyrzeczenie. To całkowita zmiana życia, powrót do Boga i Jego przykazań. Siostra Łucja przypominała, że modlitwa i pokuta mogą zmienić świat. To wezwanie pozostaje aktualne także dla nas, Polaków, którzy musimy odpowiedzieć na nie poprzez życie zgodne z wartościami chrześcijańskimi na co dzień. Kościół katolicki przeżywa dziś poważny kryzys wiary, który obejmuje zarówno wiernych, jak i duchowieństwo. Fatima przewidziała ten trudny czas, ostrzegając przed atakami na Kościół i wezwaniem do modlitwy za kapłanów oraz hierarchię kościelną. W Polsce obserwujemy spadek liczby wiernych uczestniczących w mszach świętych, osłabienie życia sakramentalnego i coraz większą sekularyzację społeczeństwa. Przesłanie Fatimy przypomina nam, że Kościół przetrwa tylko wtedy, gdy będzie wierny swojemu powołaniu do głoszenia prawdy Ewangelii. Nie możemy pozwolić, by kryzys wiary osłabił naszą duchową tożsamość. Przesłanie Fatimy wskazuje, że rozwiązaniem jest modlitwa, ofiara i konsekwentne życie chrześcijańskie, które przyciąga innych do Chrystusa. Różaniec od wieków zajmuje wyjątkowe miejsce w duchowości polskiego narodu. To właśnie modlitwa różańcowa towarzyszyła Polakom w najtrudniejszych chwilach, od bitew wojennych po czasy komunizmu. Matka Boża Fatimska wielokrotnie podkreślała, że różaniec jest najpotężniejszą bronią przeciwko złu. W dzisiejszych czasach pełnych chaosu i zamętu moralnego, różaniec staje się koniecznością dla każdego Polaka pragnącego ochrony i pokoju. Modlitwa ta nie jest tylko powtarzaniem słów, ale głębokim rozważaniem tajemnic życia Jezusa i Maryi. Każde zdrowaś Maryjo to krok w stronę duchowego zwycięstwa. Czy zdajemy sobie sprawę z mocy, jaką niesie różaniec? Fatima uczy nas, że to narzędzie jest w stanie przemieniać serca, uzdrawiać rodziny i przynosić pokój światu. Polska jako naród maryjny ma szczególne zobowiązanie do pielęgnowania tej modlitwy w swoich domach i wspólnotach. Siostra Łucja wielokrotnie ostrzegała, że ostateczna walka między dobrem a złem rozegra się w sercach rodzin i wokół wartości, które je budują. Polska, jako kraj, gdzie rodzina odgrywa kluczową rolę, stoi w obliczu wyzwań związanych z dezintegracją i laicyzacją.
Współczesne zagrożenia, takie jak relatywizm moralny, presja kulturowa i odchodzenie od tradycyjnych wartości, sprawiają, że przesłanie Fatimy staje się bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Maryja wzywa nas do odbudowy rodzinnych więzi poprzez modlitwę, przebaczenie i życie według Bożych przykazań. Polska rodzina może być silnym bastionem wiary, jeśli pozostanie wierna Ewangelii. Fatima przypomina nam, że modlitwa rodzinna, uczestnictwo w sakramentach i wzajemna miłość są kluczowe, aby przeciwstawić się atakom na świętość małżeństwa i rodziny. Matka Boża Fatimska obiecała, że na świecie zapanuje pokój, jeśli ludzie odpowiedzą na jej wezwanie do modlitwy i pokuty. Polska, ze swoją historią pełną zmagań i cierpienia, ma do odegrania ważną rolę w realizacji tego planu. Jan Paweł drugi wielokrotnie podkreślał, że Polska ma szczególną misję w Europie i świecie. To wezwanie do szerzenia orędzia fatimskiego poprzez świadectwo wiary, zaangażowanie w dzieła miłosierdzia i propagowanie modlitwy różańcowej. Czy jesteśmy gotowi, aby odpowiedzieć na to wezwanie? Przesłanie Fatimy daje nam nadzieję, że pokój jest możliwy, jeśli każdy z nas podejmie duchową walkę i zaufanie Maryi, która jest Matką i Królową Polski. Objawienia fatimskie przyniosły trzy tajemnice, które do dziś są przedmiotem głębokiej refleksji. Pierwsza tajemnica dotycząca wizji piekła podkreśla wagę modlitwy o zbawienie dusz. Druga ostrzegała przed wojną i koniecznością poświęcenia Rosji niepokalanemu sercu Maryi. Trzecia tajemnica, długo skrywana, zawiera wizję cierpień Kościoła i prześladowań, które wielu odnosi do zamachu na Jana Pawła drugiego i współczesnego kryzysu wiary. Polska, jako kraj oddany Maryi, ma do odegrania szczególną rolę w odpowiedzi na te przesłania. Każda z tajemnic Fatimy niesie przesłanie dla Polaków: nawrócenie, modlitwa i zawierzenie Bogu. Jako naród maryjny musimy przyjąć te wezwania do serca i nieść je dalej światu, dając przykład niezachwianej wiary i oddania. Przesłanie Fatimy nie jest jedynie reliktem przeszłości. To ostrzeżenie i jednocześnie zaproszenie do przemiany serc i świata. W obliczu współczesnych wyzwań, takich jak kryzys moralny, sekularyzacja i podziały społeczne, Polska jest wezwaniem do odważnej odpowiedzi na wołanie Maryi.
Siostra Łucja mówiła o znakach, które wskazują na zbliżanie się decydujących wydarzeń, a dziś widzimy je na własne oczy. Katolicy w Polsce muszą postawić sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi, by żyć według przesłania Fatimy i być światłem w ciemności dla innych narodów. Czas działania jest teraz. Modlitwa, pokuta i zawierzenie Maryi są kluczami do przyszłości pełnej pokoju. Niech Polska będzie przykładem dla świata, odpowiadając na wezwanie Fatimy z całą gorliwością i oddaniem.